To co mam zrobić wstęp?
Nie wiem, chyba nie.
Ale wiecie, jak screena ten Ctrl Shift H.
Nie trzeba. Ctrl Shift H.
No.
No tak, ja zawsze to robię, także spoko.
Dobra, już.
Czekajcie, ja chcę też mieć screena.
Dobra, idziemy.
Na TPT swoją. Wszyscy mi uciekli.
To ze mną masz, hej.
Oj, się na ryj zwaliłem.
Wchodzimy?
Tak.
Wchodzimy, wchodzimy.
Infinarium. No weszli, myśmy już weszli.
Dobra. Ja też. Twinks. A wiecie, o co tu chodzi?
Nie?
Aha.
Nikt tego nie wie jeszcze. Pierwszy raz.
Ej.
I dobrze.
Rozgryziemy to.
Dobra, ja idę zalać herbatę, dajcie mi chwilę.
Dobra.
Powinien być jakiś gildyjny zakład, który team pierwszy zrobił win.
No wiesz co. <laughs>
Mam
Nie, bo...
Ej.
pytanko, może mi dać zapa do party?
Full.
Full.
A, dobra.
Okej, poczekajmy chwilę na Mateusza.
Dobra.
Tutaj się rozejrzę, żeby mi już nie lagowało.
O, tu jest zniszcz elementy.
Destroy the tar elementals and return their us to the machine.
I wróć do OZE.
Czyli coś będziemy musieli przynosić.
No śluz musimy z nich przynosić.
Musimy...
Do
Da,
No
maszyny, żeby ją chyba
dokładnie.
to tu jest teleport i wbijamy, ciśniemy prosto.
zasilić.
Fajna muzyczka.
Boże, jaka muza.
Muza fajna, no?
Dobra, jestem.
Słyszysz tą muzę?
Ciśniemy, Mateusz.
Ty, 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 ty.
Dobra, ja już nie mogę tym grać, muszę zmienić skille.
Dobra. No tak, destroy the tar elementals and return their ooze to the machines.
Chodźcie na dół. Słuchaj, chodźcie na dół i tam są tary i po prostu musimy je zabijać.
Portalem, nie?
Ej, ale tu są ten... Jakieś unstable.
O Boże.
Schodami zejdźcie po prostu.
Nie wiem, tam się musisz teleportować.
Nie, schodami schodzisz na dół.
No masz teleporter.
Ozami!
Teleport.
No przecież schodami normalnie schodziliśmy, jesteśmy na dole.
No rzeczywiście, lol. Ten teleporter gdzieś w ogóle indziej prowadzi.
Na środek u góry.
I mam ten śluz i co z nim mam zrobić?
Przynieś do
Tutaj
Zanosi tam,
maszyny.
masz podejść do tego miejsca, gdzie ci tam każą go zebrać i
gdzie jest ikonka u góry.
Dobra, oddałam. Chyba coś.
Są jakieś unstable gifts. Sorry, że łażę sam. I co mam z nimi zrobić?
Nie wiem.
Ja oddaję...
O Jezu, ile mentali.
O.
Ile elementali. Oh fuck my life.
A tu masz tyle prezentów?
No nie wiem, wziąłem i coś mogę z nimi zrobić. <laughs>
możesz nimi bić.
Ale walnęło.
Moje, moje!
Dobra, biegnę.
Ej, gdzie to trzeba zanosić, kurde, ślepy jestem.
No tutaj masz taki ten
Tutaj.
Ale miasteczko.
punkcik.
Szczury!
No widziałem, a dobra, mam. A nie.
Z strony, wiesz?
Mateusz, gdzie ty tam poszedłeś? A, maszynę drugą zasilasz.
Do drugiej maszyny.
To już jedną zrobiliśmy, nie? Teraz lecimy na drugą maszynę.
No ja tu mam dwa elementale. A drzewa ścinam przez przypadek.
A tam to tylko drzewa.
Ej, szczury mnie biją.
O, umarłem.
O, prezenty, ja chcę prezenty, ja chcę prezenty.
Nie! Ratunku!
Za dużo elementali.
Help me, my ass is suffering. A to są weterany.
Dobra, wstałeś, to teraz ty kogoś wybij.
Boże.
To ja wstanę. Wybij kogoś, nie podnoś mnie. O, wstałem. Dobra, lejemy dalej.
No, gińsz. O, jest. Weź tego, łap, łap, łap Doro kulkę.
Przed chwilą miałem jednego HP. <laughs>
Ja też tak ostatnio miałem, jak Mesmerem grałem, 1 HP dosłownie, nie.
Gdzie ja biegnę? O Boże, daleko.
Ty jak z tą kulą dużo ten expa dostaję.
Dobra, to dobra, czekaj, coś zrobiliśmy.
Okej, skończyliśmy kulę.
Musimy bronić teraz, tak?
To wie.
Musimy skrity wybić.
No i zabijamy dalej klipy.
Nie.
12 skritów zostało. Isru, Isru, Isru. O Boże, jak to miasteczko małe się psuje.
O, jak mi przydałem prezentalnie.
<laughs>
O, weteran.
O, nice. Jak zwykle.
Więcej skritów. Tylko ciągle jest 12.
Właśnie.
Nie wiem, ale tam jest strzałka.
Może my bijemy tych starych jeszcze.
Strzałka pokazana.
Ej, prezenty! Prezenty!
Właśnie, my mamy chyba zejść albo do góry, albo na dół teraz z powrotem.
No, jakaś wielka czerwona strzała.
Tych kolesi chyba bijemy.
Teleport to the platforms, czyli wracamy do góry i tam teleportem.
Tak, rzeczywiście.
Ja zabieram prezenty, nie zostawię, to wszystko moje.
<laughs> Ale pamiętaj, że one później wybuchną.
Trudno.
Więc może twoja choinka ucierpieć.
Ale moje.
Tak, tu są.
Że...
Teleporter.
O Jezu, jak dużo.
Ło, ale szybko.
Uuu.
Dajcie ich wszystkich w jedno miejsce i prezent na pysk. Boom!
Uuu, weterani. <laughs> O, no, prezent mu jednak zaszkodził.
Nowi nabiegają.
Dobrze. Chcemy więcej.
No. Jedyny problem to gdzie ich wszystkich pochowamy.
Ne.
Prezenty?
O.
Nie, nie, skritów.
ARK wypadła.
Bić skrytów i...
Ja przed dostałem ten, dyjkę.
Co wy tu bijecie?
Tutaj, collect plant food near buildings for inventory toys.
Na samym dole, ale to musimy chyba zejść jakoś naokoło czy coś. Bo tak
Biegniemy.
Na pewno nie skoczyć.
Albo do teleportu.
<laughs>
A czy ja wiem, podniesiecie.
No, na pewno nie skoczyć.
No, ktoś ma teleport, postawi, no nie?
No, ja myślę.
Co to jest?
Może tu my mamy być po przeciwnych stronach i go używać, żeby coś włączyć.
Jest tutaj.
Aaaa! Dobra, ja zszedłem na dół. Nie, nie zszedłem.
Żyjesz?
<laughs> Leżysz na...
<laughs>
Ej, jest tu teleport.
Skaczemy?
Zabawa.
Chodźcie, chodźcie tu do mnie, na samą górę i...
Leżę gdzieś u góry.
A nie, to nie jest teleport.
Leżałem gdzieś u góry.
A to nie będzie tak. Ups!
Jakie planty mamy zbierać?
No dobra, nie udało się.
Tutaj są. One są na dole. Nie, one są na dole.
Podniesie ktoś?
Ej, ja w ogóle wyszłem.
O, cześć Ola.
Wy się też wyszli stamtąd?
Poczekaj, zabiję tego Skrita. Chodź, zabijemy tego Skrita.
Ej, te miasteczko można w ogóle niszczyć.
Mateusz, najpierw...
No co ty, nie mam jak, wiesz?
I
Jak byście zeszli tam?
No, Skrita najpierw zabić.
gdzie mamy to znać? Dobra.
Jak byście zeszli tam na dół?
Musiałbym wyrzucić ten.
Aha!
Ten item.
No to idź, idź go zostaw.
Słyszycie? Jak byście zeszli tam na dół?
Portalem i z powrotem tak jak tym.
Portalem.
Lol,
A ja się
Waypointem.
lol.
zabiłam.
Ej, to jest mały centaur. Jaka beka.
Jaki
Mały, mały centaur, który wygląda jak laska. Znaczy jest laską.
<laughs>
Lol.
Aha, bo wy jesteście na zewnątrz, tak?
Nie, jesteśmy na dole.
Nie, no schodzisz.
Ej, gdzie te planty kupiliście?
Waypointa masz. Toymaker waypoint.
No są przecież na dole chyba. No są. To się ogarnij, nie widzisz to?
Ale beka. Jeszcze długie włosy ma.
Centaur laska.
Ale Mateusz, nie padaj. I kolejna.
Sorry, popatrzyłem się na nią.
Co się?
Ty, te szczury schodzą z góry na dół.
<laughs>
Co?
Te szczury schodzą z góry teleportem na dół.
No trzeba zbierać ten food.
Spoko. A gdzie one są? Gdzie jest ten food?
Masz zaznaczony. Tymi gwiazdkami, o.
Aha, dobra, to ja zabiję tylko Skrita i lecę.
To miasto można niszczyć?
No. I nie wiem, czy to do któregoś achievementu się liczy, jak tak czytam, coś było.
LOL, beka. Oczywiście.
Ej, no tu jest zaznaczone na mapce, że jest ten food plant, a nic nie ma.
No tutaj też było zaznaczone, ale nie było.
A, bo skrity kradną. Kurde, kleptomany.
Czemu ten Skrit... Wyglądał, jakby jeden Skrit się rozdzielił na dwa.
Jeden drugiego wszedł, jakby to nie brzmiało.
<laughs>
Plant food. O, ale dostaję przynajmniej speed boosta, jak go niosę. Your contribution. 1.
A te
I?
Ale fajne są te toy centaury.
gify...
Nie ma kradnięcia żarcia! I spiernicza mi koleś, kurde mol. A, piątka, no tak. Zapominam o tej umiejętności cały czas.
Drzewo mogę rozwalić? LOL. Wszystko można rozwalić, jaka beka.
Ty, ale one spieprzają z tym.
Ej, tu leży tego od cholery. Chodźcie tutaj.
To bierz.
Teraz 3 czy 4 leżą.
Dobrze, bo mi właśnie jeden Skrit uciekł i zeskoczył z pojazdu. Ze statku powietrznego.
No już też idę zdać, bo ja się ciągle z nimi biłam, zamiast robić co powinnam.
<laughs> Słyszeliście? Kuku, another
Ta.
No to...
toy on trading idea just come to me.
No, są genialne.
Ja jestem takiego mini peta.
Dobry motyw. Jakiego? Takiego centaura, nie?
Takiego małego. Ta.
No kurde.
Centaurzyce.
Centaurzyce w sumie.
Boże, jak to przed ten...
Jeszcze dwa. Już niosę jedno.
To jeszcze jeden.
Jeszcze jedno ktoś musi przynieść. Ktoś tam niesie?
Zabiję Skrita i nie ma.
Tak, prezenty mu wręcz. <laughs>
Jej!
Macie?
Jeszcze jedno trzeba przynieść tylko.
Jest, jest go!
Wszystko pęka, wszystko się psuje.
Mam. Trzymam w ręce, biegnę.
Ja też.
Dobra, to biegniemy tam, zobaczymy co dalej.
Będę pierwszy.
To będziesz.
Koniec, na jutro reszta. Albo jakiś wielki zły boss.
To jest już koniec?
Zobaczymy.
Nie.
This Wintersday will be full of wonder.
Ja to jakieś skrity jeszcze biją.
No i co dalej?
Spokojnie.
Czekamy.
Tu jest gwiazdka.
O, znowu.
Znaczy...
Nie. Boże, 18 aż. O, bijemy małe centaury.
Teraz trzeba ich zabijać. Nie.
My Little Pony.
Nie.
No perfidnie, no a nie.
<laughs> Tak jest.
Nie. Trzeba je zabijać. Ale ja chyba kupię gema, nie? Znaczy gemy i sobie kupię takiego peta. Jeżeli da się.
Nie da się.
A może będzie go można zrobić, ej.
To se zrób, musisz przeruchać centaura.
Ej, mały, mały centaur mnie powalił.
O lol.
Pół człowiek, pół koń.
A później jak ubierzesz go jak My Little Pony, to już zależy tylko i wyłącznie od ciebie.
Nie, no nie ma, nie.
Fuck my life. Never. Ale nie, bo tutaj się dostaje na koniec tego dungeona, bo na koniec dostaje się właśnie blueprinty do robienia zabawek.
I sru prezentem.
No jeszcze 7 drzewek.
Ja tu mam jedno właśnie, kończę. A tu jakieś skrity mi tu biegają.
Leżę.
Jezu, ile tego tam jest obok ciebie, Bohard.
No właśnie mnie zjada. O, zjadło mnie.
Dobra, idziemy tam, gdzie Mateusz stoi. Albo nie, bo Harda podnieść.
Dobra, ja stanę teleportem, tak jest spoko.
Skrity mnie gonią.
No jeszcze jeden ten.
<laughs> Coś trochę się rozdzieliliśmy.
Jedno drzewko.
Mateusz, chodź mi tu. Dobra, masz swoje problemy.
<laughs>
No dwa małe cholerstwa mnie prawie położyły.
Okay, who misplaced the mistletoe?
All things have a right to die.
Dobra, trzymajmy się teraz razem, co?
<laughs> Czekajcie tego jednego tureta. Idę rozjebać ten wielki zamek.
Widzę tego tureta.
<laughs>
Biegnę za niego.
Dobra, idziemy rozwalić ten zamek, Mateusz, bo to jest po prostu zbyt kuszące, żeby tego nie zrobić.
Nagraj to.
Dobra, rozwalone.
<laughs> Nagraj to. To? Widzisz to? Nie.
Yeah!
O, nie da się.
<laughs> O!
Czuję się zawiedziony.
Nie psuje się. <laughs>
O, powstrzymaj Toksa czy coś.
Oh, put her into sleep mode.
Idzie golem, widzicie go?
I need to recalibrate her protocol.
O, to będzie
Wow.
All targets must
ten jako...
No ostatni.
remain still to get destroyed. Dobra, beka.
<laughs>
O, to, co on robi, Jezu.
Mi się zwiesił, ale okej.
Mocny. Ej, a oglądaliście trailer do takiego filmu?
A, bierzemy go na klatę.
Nie, kurde, nie pamiętam, jak on się nazywał. Tomasz Gonciarz go wrzucił na Twitterze. I jest coś takiego, że niby z wody przez jakiś portal wymiarowy przedostaje się jakiś, czy jakieś stwory przedostają się do świata, nie? I ludzkość buduje swoje własne jakieś takie wielkie mechy, żeby walczyć z tymi stworami, nie?
Mówiłem Ventari Frame, mówiłem.
O!
O, do wyboru.
Do czego to jest?
To jest do zrobienia tego.
Co tu wybrać teraz? Magic Blue
Nice.
Idziemy jeszcze raz?
czy...
Ja myślę, że trzeba będzie zrobić jeszcze raz.
No, to inwentarny mi tak.
Możemy zrobić i tak.
Żeby zrobić, wiesz co?
Aha, to ciśniemy.
And a tweak to the torque nodule. There, that ought to do.
Ciśniemy i tak nie mamy.